Dobry burmistrz, a ja uważam, że Piotr Płudowski jest dobrym burmistrzem i takim dla ludzi, by powiedział, dobra, słuchaj, postaram się, może coś zakombinujemy, może się uda i daję ci słowo, jak nie uda się, to wiesz.
Ale wiesz, Kamil, ja może, może cię zaskoczę.
Czy przyszedł, nawet jakby się nie udało, no, ale myślę, że nawet gdyby się nie udało, to przyszedł i powiedział, ty, słuchaj, teraz w tym roku się nie da, budżet zaklepany, za rok, za rok może, za rok może się to uda w budżecie.
Proszę, dokończ. A dobra. Widzisz siebie w polityce?
To jest taki temat, ja bym się może nawet widział w tej polityce, tylko wiesz co,
Tylko pytanie krajowej czy lokalnej?
yy, lokalnej,
Bo no, wiesz, no ja, my, Łuków T V to jest jednak medium lokalne, więc musimy, musimy przejść pomału do tej lokalności, stąd to moje pytanie.
yy, medium lokalne, ja, okej, wiesz co, ja bym się siebie widział, tylko tutaj, yy, wiesz, ja myślę, że od razu pierwsze co to bym dostał za, w, tele, w takiej, ja pochodzę z Gołaszyna, nie, nie jestem stricte z Łukowa, no Gołaszyn niedługo myślę, że to będzie też dzielnica Łukowa.
Yy, to jest, yy, my mieszkamy, ja mieszkam w Łukowie, znaczy przepraszam, ja pochodzę z Łukowa koło Gołaszyna.
No, no właśnie, no.
Nie, bo tak się mówi.
Tak, no nie.
Żartobliwie.
Gołaszyn, wiesz co, to jest, yy, to jest wieś, tak, wiadomo.
To jest świetna, świetna miejscowość.
Świetna miejscowość i wiesz, to jest bardzo blisko, wiesz, wszystkiego, Łukowa i tak, to, <laughs> a to nawet sam nie wiedziałem, ale wiesz co, i mi by ktoś na pewno, jakbym chciał startować coś jakichś miejskich, to już zarzucenie, że to nawet nie jest Łukowiak.
Cudowne koło gospodyń wiejskich.
To nawet nie, nie ruszam tego.
Ale do powiatu.
Prę, najprędzej do powiatu, albo, ale co myślałem, nie, ja myślałem o czymś takim, ale największe myślę, że szanse, nawet nie do powiatu, nie do Rady Gminy, nie do Rady Miasta, ale jakbym kiedyś chciał startować, to myślę, że największe mógłbym ewentualnie do Sejmiku Wojewódzkiego.
No.
A wiesz dlaczego? Bo to nie działałoby tylko Łuków, na to tylko różne inne miasta i wtedy ewentualnie y, parę tych głosów mógłbym nastrugać, ale ja bym, wiesz co, ja bym się musiał wtedy tym zająć tak na poważnie.
Mhm. Tylko tutaj musiałbyś się znaleźć na jakiejś liście, wiesz?
Wiem, ale musiałbym się, wiem, wiem, bo tutaj, tam, tu już jest jak do, jak do Sejmu chyba te procentowe są, tak? Oj.
Coś. To, to...
Wiesz co, ja nie myślę na razie o tym aż tak, ale nie mówię kiedyś, że nie.
Wiesz, no tak też się trochę prowokuje, prawda?
Nie, pewnie, pewnie, ja, ale śledzę, śledzę. Łuku, Łuków to ja powiem Ci tak, każdą, każdą praktycznie, praktycznie każdą, wiesz, nie, może nie zawsze się obejrzy, pewnie nie, nie każdą nawet Ty pewnie obejrzysz, yy, mimo że śledzisz, ale Rady Miasta to wszystko wiesz, ja wszystko ja śledzę na przykład, nawet sobie, wiesz, puszczam, yy, nieraz sobie jak muzyczkę puszczasz w pracy, to ja sobie nawet w tle nieraz puszczam yy, na żywo sesję Rady Miasta, nawet to teraz w czwartek na żywo słuchałem wszyściutko, wiesz, i kurczę, no jestem Komentuję, komentuję, no bo yy, wiesz co, ja ci powiem, że te yy, mi się, mam jakiś taki sentyment do takiej, takiej lokalnej, takiej lokalnej, lokalnej władzy, takiego czegoś, no bo to mi się, wiesz co, no,
No. Oczywiście, no wiadomo, że... I czasami komentujesz. A jeszcze tego takie wtrącę pytanie, jak długo już jesteś poza, poza Łukowem, poza gminą?
no, wiesz co, poza Łukowem, Z Łukowa wyjechałem od razu po, po liceum, no to ile to jest? Sied... O Jezus.
A który liceum kończyłeś?
Kościuchę, Kościuszkę. Ale ja ci powiem, że kurczę, wyjechałem w dwa tysiące trzynastym roku.
Aha.
Chwilę tam miałem epizod cztery miesiące w Gdańsku, tam na Politechnice, to <laughs> wspominam to tylko jako epizod w życiu, bo zrezygnowałem. No i potem już w Warszawie siedzę, ale to wiesz, to jest takie Warszawa. Warszawa to niedługo będzie, uważam, że sypialnia, yy, przepraszam, Łuków będzie sypialnią Warszawy niedługo, już, już pomału jest.
No już pomału.
Zobacz, jakie są super połączenia yy, tutaj.
Wiem, bo ostatnio jechałem. Tydzień temu, dokładnie w poniedziałek, dzisiaj mam poniedziałek, jechałem pociągiem do Warszawy, musiałem odebrać samochód od kolegi.
No tak,
I no tym pośpiechem w godzinę dziesięć czy tam piętnaście, bardzo, bardzo szybko, na wschodniej.
na, no, a na wschodniej, ale to, zobacz, zobacz, że tutaj jest bardzo szybki już dojazd na e, pociągiem, bardzo szybki, niedługo już, już zrobili jedną tam część obwodnicy tej Mińska, ale teraz chcą tu pociągnąć do Siedlec.
Znaczy ciągnął, ciągnął autostradę do Siedlec.
Dokładnie, no to jak to pociągną, no to godzina pewnie do Warszawy będzie rozmieniona, więc powiem Ci tak, no to kiedyś Mińsk był sypialnią, teraz się staje taka już Siedlce, sypialnia Warszawy, no, ja się wcale nie dziwię, jak Łuków będzie, dlatego ja tutaj wypatruję, dokładnie, no nawet dziesięć, ale ja dlatego wypatruję, że teraz jest możliwość dla takiego Łukowa, yy, fajnie się...
Za pięć osiem lat, nie?
To jest szansa, bo Łuków, wiesz, to ludzie mi nieraz zarzucają, że Łuków to już nawet nie Lubelszczyzna, nie taka stricte Lubelszczyzna, to już praktycznie Mazo- Mazowsze. No i taka prawda jest.
No,
Łuków jest perspektywicznym miastem, tylko na przykład najgorsze jest to, że to nie jest takie miasto dla młodych, to jest miasto, wiesz, takie niestety starzejące się, no bo kurczę, no
no, no niestety, znaczy Łuków jest miastem lub przede wszystkim ludzi przedsiębiorczych, ludzi cholernie pracowitych, yy, ludzi bardzo zaangażowanych w swoją lokalną społeczność, yy, ale właśnie gdzie nie ma dobrze płatnej pracy.
dokładnie. Wiesz, w Łukowie, ale w Łukowie są pieniądze, ale to jest tak, że jest wiele osób, które ma swoje biznesy i fajnie im się wiedzie i oczywiście super, szacun, ale są na przykład, dobre, jeśli chodzi o takie dobre, płatne prace, na przykład, że kończysz jakieś, nie wiem, finanse, rachunkowość, kończysz jakąś ekonomię, kończysz jakąś coś takiego, ale wiesz, nie ma czegoś takiego, że ty przyjeżdżasz tutaj do Łukowa i może jest jakieś małe grono, ale że na przykład jak dostaniesz jakieś dobre, dobre, dobre pieniądze, czy jakieś perspektywy są, czy coś w tym stylu.
No to możesz kredyty sprzedawać w Sewczyku na przykład.
Ja, ja, ja wiesz, mam przecież wielu znajomych, którzy też nie, nie, nie wszyscy wyjechali stąd i wiesz, nieraz jak, jak jest rozmowa o, czym, o tym i tak dalej, no to no to niestety jest taki fenomen, że w Łukowie jak dostaniesz jakąś taką fajną, w miarę ogarniętą pracę, może gdzieś jeszcze w jakimś, no nie, nie wiem, nie wiem czy urzędzie, czy banku, czy coś takiego, no to już, to już może jakbyś Pana Boga z nogi złapał do emerytury, no ja nie wiem, no ale wiesz, no to ja to, to, to słyszałem od znajomych, że to jest fajnie, że tutaj już jest, wiesz, jesteś ustawiony tak jakby, bo fajną pracę znalazłeś, a w Warszawie właśnie, z tego co widzę, w Warszawie czy w innym mieście masz coś takiego, masz pracę, ale możesz się rozglądać poza, po innych, wiesz, coś, inny rynek, wiesz, niestety, no.
Mhm. Znaczy, nie no, inny rynek zupełnie, nie? Natomiast Faktem jest, że minusem życia w Łukowie jest, powiedzmy, no to nie, nie ma tutaj zarobków warszawskich, czy nawet, nie wiem, lubelskich. Natomiast infrastruktura coraz lepsza. I tutaj abstrahując od tego, kto rządzi, nie? Tylko, bo to są oczywiście sprawy, które się rozwijają przez ostatnie przynajmniej dwanaście piętnaście lat.
Tak, nie.
Wszystko do życia, co jest potrzebne, to mamy. Markety, kino, restauracje, jakieś eventy się dzieją. Służba zdrowia, masę pieniędzy idzie w szpital, natomiast trochę tam brakuje jeszcze takiego, powiedzmy, rewolucji personalnej, tak? Bo powiedzmy podejście do pacjenta mogłoby być lepsze. To taka przynajmniej jest ogólna opinia, tak, w mieście.
No.
Mi się żyje bardzo dobrze w Łukowie też, więc ja bym na przykład do Warszawy, uwielbiam Warszawę, często do niej wpadam jak tylko mogę. Ostatnio z synem na Legię jeździmy namiętnie.
Okej.
Myślę, że od sierpnia zaczniemy jeszcze częściej na, na, na nowy, nowy, nowy sezon.
Co ty mówisz? Ja jeszcze nigdy nie byłem na Legii, ani raz w życiu. Nigdy w życiu nie byłem na Legii.
Ale już skończę myśl, natomiast ja się w Warszawie męczę. Dla mnie Warszawa to jest tak na dzień, dwa, jakiś tam weekendzik wyskoczyć, ale żeby tam żyć, to nie daj Boże.
Nie, jasne, ja rozumiem. Ja też, Warszawa jest męcząca.
Znaczy ja też, tylko proszę jeszcze ci jedną rzecz dopowiem.
Ja się zgadzam, Warszawa jest męcząca. No.
Ja mówię z perspektywy ojca dwójki dzieci i człowieka, który ma kawałek swojego podwórka i też do bloku bym w życiu, w życiu nie chciał już.
No. Ale ja się z tobą zgadzam, Warszawa jest męcząca. Ja czasami jak przyjeżdżam tutaj na kilka dni, to ja sobie odpoczywam też tutaj.
Ale to to właśnie, o, o właśnie to miałem...
To jest dla mnie też i tutaj wolniej czas płynie. Ja jak przed święta, teraz świętami Wielkanocy, tam chyba ile, dwa miesiące temu, niecałe, no to jak przyjechałem, no to dla mnie tutaj pół, tydzień, półtora tygodnia, no to było jak miesiąc życia w Warszawie, tam życie szybciej leci i tak dalej, się zgadzam, ale ma, miasto Łuków ma swój urok, tylko powiem ci tak, zobacz, gdzie na imprezę pójdziesz w Łukowie na przykład?
Czy ja już nie chodzę na imprezę?
No ty już nie chodzisz, no to, to okej, okej.
Ja do znajomych na grilla mogę.
Ja też, ja też ostatnio. O, no na grilla, super, no ja, ja, ja tak samo, ale chodzi mi o to, że zobacz, jak jeszcze pamiętam, no ale była jakaś osiemnastka, jakaś, jakieś parę fajnych takich lokali, gdzie można było pójść wieczorem, o Decybel jeszcze niedawno był i tak dalej.
Ale nie... Ale jeszcze parę lat temu chodziłem, więc... Tak.
Teraz na przykład zobacz, ile osób z Łukowa gdzieś pojedzie, nie wiem, do Siedlec, do Siedlec, może jakaś Suchowola, nie wiem, Wesołówka to nie wiem, czy ja nigdy tam nie byłem, ale może już nie ma, tak?
No do, Such- do Suchowoli trzeba jechać. Nie, Wesołówka nie działa, Krzywda nie działa.
No to, no to okej, ale Radzyń, może do Radzynia, czy gdzieś, wiesz, pojadą.
To są... To są dyskoteki z moich czasów, a to, ale to było dwa, młodości, to było dwadzieścia lat temu. <laughs>
I wiesz, i Łuków czasami może być mało atrakcyjny dla takich osób, yy, wiesz, przyje, przy, które przyjeżdżają tutaj tylko i wyłącznie dlatego, bo mają mamę, tatę, babcię, wiesz, dziadka i nie wiem, ale jak kiedyś, wiesz, zabraknie ich, to oni powiedzą, to po co, ja nie mam po co jechać do Łukowa w sumie, bo co ja tam spędzę, może mam kawałek działki czy coś, no to może odpocznę, a kto nie, no to co, no to wiesz, no to nie będzie wracał.
Tak.
Łuków ogólnie ma, ma perspektywy, ma perspektywy, bo jest ma, takim miastem, mówię ci, dobrze położonym, jest, Łuków jest dobrze położonym miastem, taki, powiem ci, jest bardzo, do, bardzo duży i wiesz, i tylko kurczę, nie wiem, co by tutaj można <laughs> zrobić, żeby takie uatrakcyjnić trochę to miasto.
Bardzo duży węzeł kolejowy.
No fajnie to jest, ja na przykład pracowałem w, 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 w Warszawie w banku, w pewnym z banków i mi mówi kolega, o z Łukowa? Super, macie teraz tam baseny, bo na przykład mój braciak wziął dzieciaki i tak dalej, ja to w ogóle z miejscowości siedemdziesiąt kilometrów położonej od Łukowa, ale pojechali na cały dzień, bo fajne baseny, no i super, no widzisz, teraz zalew trochę, no i mi miło usłyszeć, że coś atrakcyjnego jest w tym Łukowie, a nie, że ludzie z tego, wiesz, wyjeżdżają, bo to jest coś takiego do zachęcenia w tym mieście, no wiesz, no raczej tutaj morz- dostępu do morza Łuków mieć nie będzie, <laughs> gór też raczej jakiś nie, nie ma, ale wiesz, coś takie, jakieś takie pojedyncze atrakcje jak będą, to myślę, że na pewno nie zaszkodzą temu miastu, nie?
Mhm. No i miło tak słyszeć, nie? Nie da rady.
Coś w tym stylu.
A ty za co lubisz Łuków? No poza za, za sentyment i za to, że się tu wychowałeś, chodziłeś do szkoły.
Za co? Za co lubię Łuków? No wiesz co, powiem Ci, że e, jak tak sobie myślę, za co lubię ten Łuków, no to oprócz tego, że e, tak jak tu mówię, że chodziłem tutaj do te, do, i do szkoły, wychowałem się, no to ja lubię, inaczej tu czas płynie, wiesz, ja lubię, lubię tutaj, na przykład lubię tak ten, lubię przyjeżdżać na weekend do Łukowa. Kiedyś, tak, kiedyś ja tego nie lubię, ja pięć lat temu, to co ja teraz mówię, to ja pięć lat temu to mi się puk, puknął w czoło, że ja tak powiem, ale nie wiem, albo się starzeję, <laughs> albo, albo coś, ale ja lubię, ja lubię przyjechać tutaj, wiesz, mi się to podoba, że to jest takie miasto jest, jest mniejsze, na przykład w Warszawie, nie wiem, chcesz pójść na siłownię gdzieś oddaloną, no to już jest wyprawa, bo zanim podjedziesz, zanim gdzieś zaparkujesz, zanim gdzieś przejdziesz to i tak dalej, to jest pół godziny, jak nie czterdzieści pięć minut i tak dalej.
Aha, to na pewno. A jeszcze...
Tutaj wsiadasz w samochód, jedziesz pod siłownię, jesteś w pięć minut, nawet spod Łukowa, tak? Wiesz, to jest, to jest taki, jest kameralniejszy, wiesz, kameralniejszy jest klimacik inny taki, wiesz. Mi się bardzo podoba Łuków, lubię, na przykład to jesteśmy świeżo po dniach Łukowa, tych wczorajszych i powiem Ci, że yy, wiesz co, ja Ci powiem, że ale te dni Łukowa były pod znakiem zapytania, z tego co słyszałem, tak?
Tak. Fenomenalnie było, naprawdę.
Czy nie? Bo ja słyszałem, że tam, że tam były jakieś znaki, był znak zapytania, że coś na Ukrainę, czy coś w tym stylu.
A nie wiem, do czego zmierzasz?
Widziałem jakieś te y, ankiety jakieś.
Yy, a, znaczy pod znakiem zapytania to może dużo powiedziane. Swojego czasu, mniej więcej miesiąc przed, pojawił się postulat radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miasta, żeby zaniechać organizacji Dni Łukowa środki, które miałyby być przyznane, wydane na ten cel, na karetkę i ta karetka dla Baranówki dla, na Ukrainie, dla naszego miasta partnerskiego.
No. No. Na karetkę tam dla Ukrainy.
Natomiast ten temat upadł.
I wiesz co? I ja ci powiem tak, o, właśnie o, teraz jedziemy, teraz jedziemy właśnie koło Targowicy, gdzie wczoraj była impreza.
Dobrze. Jedziemy ko Targowicy, tak.
O, ładnie już posprzątali, kurczę, no. Ale wiesz co, nie, mniejsza z tym, że tu <laughs> ładnie posprzątali, ale I ja wczoraj tutaj przyszedłem, na Kleo nie byłem, poszedłem już i tak dalej. Mi, wiesz, co mi się podobało? I ja to zawsze będę powtarzał. Okej, na Ukrainie dzieją się tam złe rzeczy, ale dlaczego ci ludzie z Łukowa nie mogliby mieć chwili właśnie takiego, takiej rozrywki? Wiesz co? Ja wczoraj zauważyłem, wczoraj byłem tutaj w chwilę piętnasta szesnasta, było bardzo dużo osób, nawet większość to były osoby takie w podeszłym wieku, już może emeryci i tak dalej.
No, Łokej Band był takim właśnie, ten zespół przy Łukowskim Ośrodku Kultury, to była taka muzyka dla nich dedykowana, świetnie się bawili przy, przy rock'n'rollu.
No i to jest dla nich fajne wydarzenie. Tak. Ale oczywiście przyjdą, nie wiem, wypiją piwko, zjedzą kiełbaskę, no super. No wiesz, to, to mogą być też ludzie, którzy, wiesz, yy, nie wiem, ja, ty może wiesz, weźmiesz yy, rodzinę, pojedziesz gdzieś nawet w góry, czy może o syna na Legię. A niektórzy, niektórzy, wiesz, może nie mają środków, może nie mają możliwości i tak dalej. I oni po prostu, dla nich to jest wydarzenie, dla nich to jest super wydarzenie. I ja właśnie, jak się dowiedziałem o tym, że mogło być lekkie takie zaniechanie, że yy, to dla Ukrainy zostaną przeznaczone te środki, to uwierz mi, ja, mi się aż szkoda zrobiło tych ludzi, dla których naprawdę to jest...
Że miałoby nie dojść Łukowa do, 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 do... Skomentowałeś to w film u siebie na kanale, czy bo nie, nie widziałem?
Nie skomentowałem, ale gdyby nie było, to bym skomentował. I ja już sobie powiedziałem, że gdy, ja sobie wtedy powiedziałem, że jeśli nie będzie, to naprawdę skomentuję to dobitnie, ponieważ uważam to za taką, trochę taką niedorzeczność, wiesz, bo yy, mi, mi na przykład ludzie, pamiętam, na początku marca zarzucali, robisz live'a, a na Ukrainie giną ludzie. A ja sobie myślę, okej, ale na przykład idę przez Warszawę, a yy, w lokalu nie ma gdzie usiąść, bo ukraińscy faceci, kobiety, nie wiem, po dwadzieścia dwadzieścia pięć lat siedzą, śpiewają, balują yy, na cały głos. I wiesz, i dla, ja sobie myślę, dlaczego ludziom odebrać raz na rok, gdzie teraz przez tam dwa trzy lata nie było takiej tej atrakcji, gdzie to je, nie oszukujmy się, to nie jest...
Znaczy nie, no to była ewidentnie z mojej, w mojej ocenie zagrywka pod publiczkę i tyle, nie? Więc dobrze, że to się skoń...
Nie, to wiesz, bardzo, to akurat się cieszę, że tutaj nie zostały jakieś takie naciski wysłuchane.
skończyło tak, jak się skończyło.
Dokładnie.
Patrzę, czy mi się mikrofon... Nie, dobra.
Nie no, ja, wiesz, oglądam i ja wiem, że teraz to jest... Yy, tak, powiem ci, że powiem ci, jak ja oglądam tą Radę Miasta, to mi na przykład, ja mam takie wrażenie, że kurczę, yy, że już jak, jak mi już to, o tą politykę pociągnąłeś, to może się już powiem, ale wiesz co, kur, dla mnie to jest takie, takie robienie trochę Sejmu z Rady Miasta.
Znaczy,
Ja właśnie uważałem zawsze, że taka polityka yy, na takim lokalnie, to powinno się te, o, ma, te legitymaty, mandaty zostawiać ze swoich tych ugrupowań, zostawić przed wejściem i sobie pogadać.
lokalnie.
No, no kurczę, wiesz, dla mnie to...
Ale Kamil, ale słuchaj, tutaj jest y, walka też to o wpływy i o pieniądze.
Dla... Wiem.
No nie oszukujmy się, ten kto ma, kto ma, kto rządzi, ma duży wpływ.
No.
Abstrahując od nazwisk, abstrahując od tego, czy to jest Łuków, Radzyń, Biała, w Białej się jeszcze bardziej żrą, czy Lubartów, czy, czy nawet i Parczew taki malutki, nie?
Okej. Nie, ja ci powiem tak, ja, ja to wszystko rozumiem, tylko powiedz mi, czy, powiedz mi, czy nawet zostawiając te wszystkie mandaty, jakby było, jakby było, wiesz, normalnie i tak dalej, czy nie więcej, nie więcej by mogli uzyskać jakoś przez takie normalne dogadanie się? Przy, przyszedłby...
Ale zawsze lepiej jest się dogadywać, natomiast bierz poprawkę też na to, że ludzie mają różne charaktery, różne ambicje, różne e, interesy, różne interesy.
No, no tak, ale... No, o, Tylko, tylko, że wiesz, tylko że to pytanie, czy, pytanie, czy yy, taka osoba chce załatwić coś, zrobić coś dla miasta, czy coś w tym stylu, czy wykrzyczeć burmistrzowi na y, tym, na w Radzie Miasta, bo ja ci powiem, że ja czasami, o to tutaj, tak?
Mhm.
Ja czasami jak oglądam, to myślę, że to jest przesłuchanie, to jest przesłuchanie. Nawet ostatnio było coś tam o pytanie o jakieś, że czy wszystkie żarówki chyba działają na tym nowo y, pobudowanym tam oświetleniu gdzieś.
E, radny Jodełko bodajże pytał o to.
No i, i ja sobie myślę tak, no i ja, no tak, no ja, ja tam nie mam nic, nie mam nic do tego radnego, tylko chodzi mi o to, że ja, ja wiesz, ja, ja sobie myślę, no i co, no i co ten burmistrz chłopina, biedny, biedny burmistrz, co on wchodził i sprawdzał każdą żarówkę, no przecież nie, no to jest logiczne, nie?
Nie, nie, rozumiem. Że się radny taki...
Ja to wiesz, dla mnie, dla mnie to jest coś takiego, że ma, ma ludzi od tego, tego, no a, a niechby jedna nie działała, no to już będzie inaczej, na kogo? Nie na gościa, co dokręcił, tylko na burmistrza. I wiesz, a nie, nie lepiej, w sensie, ja to tak mówię, no na chłopski rozum, to jest mój program, na chłopski rozum, ale yy, przy, przyszedł, przyszedł, no powiedz mi, czy nie łatwiej byłoby w takiej polityce lokalnej, przychodzi, no wiadomo, jakiś radny opozycji, bo nie wiem, trzeba oj, jakiś podjazd dla niepełnosprawnych, bo w jakimś bloku, nie wiem, na Chocińskiego, Sienkiewicza, coś tam jest, powiedzmy, y, jakiś, y, tutaj paru mieszka y, niepełnosprawnych, ułatwić im życie.
No to wytłumacz mi to właśnie na chłopski rozum.
Przychodzi, wiesz, nawet przed radą, czy po radzie, przychodzi Piotrek, weź tutaj, może puścimy dwa, dwa kursy busów y, jakoś y, mniej w ciągu dnia.
Ale wiesz co?
Może, mo, wiesz, może, może, może damy parę kwiatów mniej na dni Łukowa, może to to, może znajdzie się na to bu- y, ten dobry burmistrz, a ja uważam, że Piotr Płudowski jest dobrym burmistrzem i takim dla ludzi, by powiedział, dobra, słuchaj, postaram się, może coś zakombinujemy, może się uda i daję ci słowo, jak nie uda się, to wiesz.
Ale wiesz co, Kamil?
Przy, przyszedł, nawet jakby się nie udało, no, ale myślę, że nawet gdyby się nie udało, to przyszedł i powiedział, ty, słuchaj, teraz, w tym roku się nie da, budżet zaklepany, za rok, za rok może, za rok może się to uda w budżecie.
Ja może, może cię zaskoczę. No proszę, dokończ. A dobra, a, a teraz,
Ale i, i, i myślę, że on by stanął na uszach, żeby się udało, żeby dotrzymać tej osobie słowa, ale nie.
a teraz cię zaskoczę. Takie rozmowy, czy takie scenariusze, jak tutaj kreślisz, są na porządku dziennym i tak się dzieje. I tak są sprawy załatwiane. Tylko jest jeszcze druga strona medalu.
Że trzeba to wykrzyczeć w mediach.
Że jak na sesji są włączone kamery, e, jednej stacji, drugiej, czy po prostu są, jest transmisja live na e, YouTubie magistratu, no to radni się zmieniają tak, jak się zmieniają i wtedy jest potrzeba, żeby parę zdań powiedzieć, gdzieś tam komuś szpilę wbić.
Mhm. No.
I, te, i to abstrahując od tego, czy radny najeżdża na radnego, czy coś jest wypominane burmistrzowi, bo jeżeli to jest sensowna krytyka, to też trzeba ją wyrazić publicznie, jak najbardziej, nie? Natomiast ja, ja jako obserwator takim, powiedzmy, no bliżej jestem niż ty tych lokalnych spraw, to gwarantuję ci, że jest tak, że jak kamery są wyłączane w przerwie sesji, to radni się tam, wiesz, klepią po plecach, gadają gdzieś tam w kuluarach, to jakieś śmieszkowanie, żarty, atmosfera rodzinna, sielankowa.
Na pewno.
Jak się włącza, jak są kamery włączone, to po prostu e, zdarzają się sytuacje takie, no jakby właśnie zamieniają się w takie wampiry, bulldogi walczące ze sobą.
No, czyli chcesz powiedzieć, że ta Rada Miasta to jest teatr. I że, czyli, czyli chcesz mi powiedzieć, że to jest teatr, który, że tak powiem, rozgrywa się, rozgrywa się na, może na korytarzach.
Znaczy ja nie mam ja nie mam, nie mam aż takiej radykalnej oceny, żeby, żeby to powiedzieć, że to jest teatr, ale z drugiej strony może też po prostu do tego przywykłem, bo też znam tych ludzi i też z nimi pracuję, można tak powiedzieć.
Ja, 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 ja osobiście poznałem też kilku, kilku radnych, na, zwłaszcza nauczycieli, bo na przykład mnie sporo właśnie mnie uczył na przykład pan Jarosław Okliński. Bardzo, bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny zarówno nauczyciel, jak i człowiek ogólnie.
Bardzo, bardzo rozsądny, zdroworozsądkowy facet. A wie co robisz? Wie co robisz?
Nie wiem, nie wiem czy wie, nie wiem czy wie.
To dowie się z Łuków T V. Też był gościem rozmowy po drodze.
A to nie oglądałem. Akurat nie oglądałem.
A to, a, a to zapraszam.
Z, z Sorem nie oglądałem akurat, ale wiesz co? Ja ci powiem tak.
I też jechaliśmy tędy królikiem, <laughs> rozmawialiśmy wtedy o dietach, no ale okej.
Yy... O, widzisz. Bardzo, bardzo w porządku. Naprawdę bardzo w porządku. Jeden z takich moich ulubionych nauczycieli z, właśnie z Kościuszki. Z Kościuszki. Yy...
A wróć, Boże, bo ty mówisz o panu Jarku, a ja o panu Krzyśku myślę. Dobra, ja bo...
O, widzisz.
To nie, pana Jarka jeszcze nie było.
Yy... Pan, yy, pan Ryszard Smolarz też mnie uczył przez rok geografii, ale wiesz co?
Mu, oczywiście. A mnie osiem.
Osiem, o widzisz.
Yy, wróć, dwanaście.
O kurczę.
Cztery w podstawówce i cztery w liceum.
Ale wiesz co, ja, ja pana Ryszarda Smolarza za, zapamiętałem z jednej rzeczy, może z dwóch rzeczy.
Fantastyczny człowiek.
Po pierwsze, że jako jedy, jedyny powiedział, że kurczę, że sor to do kolegi, czy sor, sorko to do kolegi, a on to jest yy, i tak dalej. I nikt nie miał z tym problemu. Wszyscy panie profesorze i tak dalej. Nikt na pewno nie miał z tym problemu, ale ja zapamiętałem jedną rzecz, gdzie to był chyba jedy, jeden z może nielicznych takich, nie nazwę zagrywek, ale po prostu takich rzeczy, że Wyszedł poza schemat takiego nauczania, bo pewnego, pewnego dnia przyszliśmy, pamiętam, na, do szkoły i nie wiem, czy to może był jakiś, że coś na galowo dzień, może coś okolice, no,
I co zrobił? Ale przepraszam, tylko ci wtrącę. Pan Smolarz uczył się w podstawówce czy w Kościuszce?
w Kościuszce, w Kościuszce. I yy, obaj właśnie w Kościuszce mnie uczyli i powiem ci, że
To był taki miał bardzo pewnie krótki epizod w Kościuszce, no ale okej.
krótki, no rok tylko właśnie. I powiem ci, że mówi, było, było to na takiej zasadzie, że powiedział, że yy, o, o wiązaniu krawatu. No i co, co wy tutaj nie, nie umiecie krawatu wiązać? Dobra, panowie, przynieście na następną lekcję po krawacie i ja was nauczę w szybki sposób. No facet musi umieć wiązać krawat. I ja sobie myślę, ja sobie myślę, i, i on, i on mówi, pięć minut to poświęcimy, nic, nic nie ubędzie, bo, bo uwierz mi, że na pewno nie, nie ubyłoby na pewno.
Ty to jest...
I powiem ci tak, ja sobie myślę, kurczę, szkoła mnie w końcu nauczy czegoś może przydatnego. Nie no, oczywiście żartuję, ale mówię, i zapamiętam, mówię, zapamiętam do końca życia, że, że powiedział, że ja was nauczę wiązać krawatu, będziecie już wiedzieli, bo to prosta sprawa. I sobie myślę, okej, czyli można, czyli to nie jest tak, że y, słuchajcie, uwaga, uwaga, bo ucieka nam lekcja, gonimy z programem, tylko można. I wie, wiesz, to jest pewnie doświadczenie wyszło też, bo to już y, jest starszy nauczyciel, już pewnie teraz na emeryturze.
Pewnie, że tak. Tak, emerytowany nauczyciel.
No właśnie, ale to mi się, to mi się spodobało, że to było takie podejście nieszablonowe, nie?
Bardzo zdroworozsądkowo myślący człowiek.
W ogóle teraz już nie jest chyba radnym, ale Mariusz, pan Mariusz Chudek.
Tak, pan Mariusz jest szefem Biblioteki Miejskiej.
Pan Mariusz, dokładnie, też w, był przecież dyrektorem szkoły w Gołaszynie.
Był moim nauczycielem.
O widzisz, czyli, czyli mamy wspólnych nauczycieli w sumie.
Tak.
Też mnie uczył bardzo w porządku. Tylko pan Mariusz miał akurat taki, w sensie specyficzny. No on, powiem tak, jego taki sposób nauczania trzeba było polubić. Ja, ja bardzo lubiłem i mi się bardzo podobały lekcje. Ja tam miałem piątki, szóstki i zarówno z historii, jak i z polskiego. No ale niektórzy moi koledzy nie po, pewnie sobie nie pochwalają, no bo był też wymagający, dużo pytał, tam trzeba było naprawdę, wiesz, o, był takim pasjonatem, jeśli, no, najbardziej jeśli chodzi o tą historię.
Mhm.
I też był bardzo wymagający. No teraz właśnie yy, z tego, co ostatnio widziałem, nawet z, z, chyba zrezygnował.
Znaczy, tak jak jesteśmy przy panu Mariuszu, to powiem szczerze, brakuje go tak w tym, w tam takim um, obiegu medialno-publicznym, w życiu publicznym po prostu Łukowa. Mi, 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 tak, tak, mi go osobiście brakuje, bo ja lubiłem jego wypowiedzi, jego felietony.
No, ale charyzma, to charyzmatyczna postać była. A właśnie to jest jedna, jedna właśnie z takich
E, mam nadzieję, że z czasem jeszcze będzie wróci do ich pisania, tak?
jedna z takich postaci, którą pamiętałem już z dzieciństwa z Rad Miasta. Pamiętam, że ja w ogóle z, kiedyś na Masterze głównie były i tam nie, nie całe. I te urywki właśnie z babcią oglądałem jeszcze, pamiętam w piątki chyba na Masterze był ten nowy program, jest już, jak dokładnie pamiętam, czy tam, i były te powtórki, to z babcią właśnie oglądaliśmy i właśnie pan Chudek był takim właśnie charyzmatyczną, charyzmatyczną postacią. No wiesz, nie, nie znam wszystkich dokładnie radnych, wiadomo, ale oczywiście, oczywiście.
Nie no, proste. Te nazwiska się też zmieniają na przestrzeni lat, nie?
Ale właśnie z kilkoma osobami miałem styczność.
O, nie ma skrętu, patrz.
O, widzisz.
Podwójna ciągła.
A ja tu skręcam, a ja tu zawsze skręcam.
Nie, ja też tak, ja też, ja też tak wjechałem, ale dopiero się teraz zorientowałem, że nie ma.
<laughs>
To no, zawiniemy koło da Grasso już.
No pewnie, pewnie. No.
Eee, <laughs> no dobra, jak się dowiedziałeś, że w Łukowie będzie mak, czy że już powstał, to też miałeś ochotę to skomentować? Że, że na przykład do <laughs> takiej, takiej pipydówy dotarła marka światowa?
Nie, nie miałem ochoty tego, nie, nie miałem ochoty tego skomentować, ale ludzie, ludzie mnie zmusili.
Jakie to było wydarzenie, chłopie.
Ja nie miałem ochoty do tego skomentować. Ja leżałem wtedy chory, ja dwa tygodnie chorowałem.
No.
Yy, właśnie po... To było na, to było na początku stycznia.
To przyznam się bez bicia, że tego odcinka nie widziałem, to powiedz mi, co skomentowałeś.
Yy, wiesz co, na początku stycznia leżę chory.
Jak? No bo to był dzi dziki szał po prostu.
Tak, dziki szał i ludzie, i, mi, i ja dostałem dwadzieścia, może trzydzieści, jak nie, jak nie więcej tych wiadomości, że skomentuj, błagam, otwarcie w Łukowie. Ja w łóżku jeszcze taki chory, zarośnięty, coś komentowałem, że... O Jezu, już nie pamiętam, ale coś w stylu, że słuchajcie, słuchajcie, kochani, tam nie bójcie się, sytuacja będzie opanowana, że premier Morawiecki zwołał konferencję prasową, podobno część, wiesz, to wtedy było akurat niedługo, nieda, niedługo po tym, jak na, biało, na, biało, na granicę z Białorusią wysłali tych, wiesz, wojska i tak dalej.
Bo...
I że mówię, obiecał, że tutaj część, część wojsk, część wojsk z granicy z Białorusią prześlę na...
A, jasne. Żeby rozładować te korki, które do maka w Łukowie.
Tak, prześlę, prześlę pod Maka, bo tam, bo tam, tam nie jest tak aż, aż tak potrzebne, tylko tutaj, wiesz, no coś, coś komicznie, nie?
<laughs>
To było bardziej. Wiadomo, że, no bo tej sytuacji nie można było chyba na poważnie skomentować.
No nie.
No właśnie.
Słuchaj, tak na zakończenie, to co, idziemy po jakimś maku zjemy? Czy nie?
Chętniej, masz, maczek zawsze, przecież wiesz.
Dobra. Słuchajcie, no to Kamil, ja ci pięknie dziękuję. Panie sołtysie, dzięki piękne.
Dzięki bardzo, panie Łukaszu.
Myślę, że fajnie się tutaj pogadaliśmy o internetach, pogadaliśmy o lokalnych tematach. No ten też będzie skręcał, będzie łamał prawo.
No, też nie na nielegalu. No.
I ten, i co, kurde. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. No.
Nie, no myślę, że tak, na pewno.
Zapraszam, ja zapraszam na wszystkie społecznościówki Sołtysa z Lubelszczyzny. Sołtys z Lubelszczyzny.
A ja zapraszam na Łuków T V, którą ja, ja śledzę właśnie. To jest jedna z takich nielicznych, może nielicznych właśnie, e, o, nielicznych kanałów, które śledzę, ponieważ nawet jak jestem w Warszawie, to chcę być na bieżąco, co się dzieje tutaj lokalnie, nie?
A teraz ci ostatnie pytanie, najtrudniejsze. A aplikację Łuków T V już masz?
Jeszcze nie.
Proszę się poprawić.
Już mam.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
<laughs> Na razie, trzymajcie się, hej.
Cześć.